Dlaczego Bóg nie bierze odpowiedzialności za swoje czyny i istoty, które stworzył? Oj, bierze. Oj, bierze. I y, jest taka zasada, jak możesz coś pokazać, to o tym nie mów. To ja bym chciał pokazać. To jest dowód na to, że Bóg bierze odpowiedzialność za swoje czyny i za wszystkie swoje stworzenia. To jest odpowiedzią na to pytanie jest krzyż. To człowiek nie odpowiada za swoje działania. Niejednokrotnie nie chce odpowiadać. Dość często człowiek ma taką ochotę przerzucić odpowiedzialność za swoje czyny na Boga. Nie? Nieraz oskarżamy Boga o to, że dał nam wolność i przerzucamy na Boga odpowiedzialność za naszą głupotę, za nasze zło wprost, za, za nasze grzeszne działanie. Uważamy, że On jest winien. Natomiast On rzeczywiście nie ucieka od tej, od tej odpowiedzialności i, i to są już te wstrząsające teksty, od początku, które się poczynają od Izajasza. Nie? Wziął na siebie nasze winy, On dźwigał nasze grzechy, On się obarczył naszym cierpieniem. Myśmy Go uznali za skazańca. Po, po tej myśli, potem Izajaszowej idą wstrząsające teksty świętego Pawła o tym, że Chrystus stał się grzechem. On, który jest święty, jest w swej naturze boskiej, jest po trzykroć święty, we wcieleniu stał się grzechem. Tak, Ojciec uczynił go grzechem. Wstrząsający tekst listu Pawła. Nie, że Ojciec swojego Syna uczynił grzechem, byśmy się stali przed Nim sprawiedliwością Bożą. Tak, znaczy obraz jest taki w tym, w tym stwierdzeniu, że Chrystus, który jest najpokorniejszy z ludzi, staje się moją pychą. Albo Chrystus, który jest ubogi, staje się moją chciwością. Bo Chrystus, który jest posłuszny, staje się no właśnie moim samochciejstwem. Chrystus, który jest czysty, staje się moją nieczystością. Chrystus, który jest miłością, staje się moją nienawiścią. Chrystus, który jest miłosierdziem, staje się moim nieprzebaczeniem. Po co się staje? Po to, że będąc tym wszystkim, umiera na krzyżu i, i wtedy z nim mój grzech umiera i kiedy i ja mogę z nim potem zmartwychwstać do zupełnie nowego życia. Czyli to nam pokazuje wiara, no ale w takim świecie się tu poruszamy. Więc oj, y, Myślę, że tak naprawdę to jedynie Bóg bierze odpowiedzialność za swoje czyny i za istoty, które stworzył, w przeciwieństwie do tych istot, które robią wszystko, co mogą, żeby tę odpowiedzialność z siebie przenieść na Pana Boga i żeby go postawić właśnie pod jakimś takim pręgierzem oskarżenia. Znowu tym się Bóg od nas różni, że On nas nie oskarża. To jest tak naprawdę szatańskie działanie. Oskarżycielem jest szatan. Bóg nie oskarża. Bóg bierze odpowiedzialność. Mam w sobie taką pamięć dyskusji, które się toczyły przed rokiem dwutysięcznym. No to pewnie niewielu z was żyło, to po pierwsze, a ci, którzy żyli, to nie mają prawa chyba tych dyskusji pamiętać. Wtedy papież Jan Paweł drugi zaproponował Kościołowi rachunek sumienia i efektem tego rachunku sumienia była taka liturgia, w której papież przepraszał za grzechy Kościoła. Nie, niejednokrotnie grzechy dość dawne. I pojawiła się dość ostra dyskusja, jak ja mogę przepraszać, nie wiem, na przykład za grzechy kogoś, kto żył w piętnastym wieku, był inkwizytorem. Przecież to mnie nie dotyczy, to nie jest... Yy, yy, w tym nie ma mojej winy. I, I rzeczywiście jest tak, że wina nie jest przekazywalna, ale yy, pamiętam z tego czasu wypowiedź dzisiejszego kardynała Kazimierza Nycza, który powiedział tak, że jeśli powiem komuś, kto dopuścił się grzechu, że to nie moja sprawa, to twoja rzecz, teraz musisz to piwo wypić, które sobie nawarzył, to właśnie odrzucamy całą logikę odkupienia, bo Chrystus wziął na siebie nasze winy. Do nikogo z nas nie powiedział, teraz musisz sam ponieść konsekwencje tego, co zrobił, tylko Chrystus mówi, ja biorę, twój grzech biorę na siebie, twój grzech, ja się staję twoim grzechem. Ja się staję twoim grzechem i twój grzech umrze razem ze mną na krzyżu. To jest, taka jest logika odkupienia. O, tak myślę.